Słuchajcie, wstaliśmy rano w San Sebastian. Jest dość chłodno i jest mokro, aczkolwiek nie pada deszcz. To już jest jeden plus. Idziemy teraz, spuścimy sobie szarą wodę. Może znowu dopełnimy zwykłej wody i lecimy. Lecimy najpierw do Alcampo, czyli hiszpańskiego Auchan. Kupimy sobie pieczywo, bo jest sobota i nie wiem, czy jutro we Francji w niedzielę coś kupię. No i za chwilę wjeżdżamy do Francji. Także zobaczcie, gdzie jedziemy. Jeszcze zrobię wam krótką migawkę na ten park kempingowy. Wygląda on tak. Pamiętajcie, że tu nie ma prądu. To jest dość istotne. Jest sporo kamperów, więc no człowiek czuje się w miarę bezpiecznie. Głównym plusem jest cena. To jest 3,30 za dobę. 3,30 euro, więc to jest naprawdę tanio, jeśli chodzi o takie parki. I macie tutaj, zobaczcie, zrzut wody. Możecie zrzucić sobie ścieki i nalać sobie wody. O, zobaczcie, tak się spuszcza wodę w kamperze. Dla tych, którzy nigdy nie jeździli. Ciągnie się za tą wajchę i szara woda po prostu sobie spływa do klatki. A jeszcze wam pokażę, ile nam się śniegu. Ciekawe właśnie skąd ten śnieg, bo nie padał śnieg w sumie. A zobaczcie, tu nam się zebrało pełno śniegu. Właściwie to jest, zobaczcie, taki grad to jest. Widzicie? Takie kuleczki. Na przykład ta kratka, jakbyście się zastanawiali, kratka. Te drzwiczki są do opróżnienia kasety WC. Kaseta jest chemiczna. Te kratki to są kratki od lodówki. To jest kratka od trumy, czyli od ogrzewania gazowego. Tutaj jest takie, to są takie drzwiczki do garażu tylnego. Macie bagażnik rowerowy, kamerę cofania, która tak naprawdę się przydaje, ale głównie w dzień. Drzwiczki z drugiej strony, żeby był łatwy dostęp. Tu macie podłączenie do prądu. Tu jadą dwie butle gazowe, tu się odkręca gaz, a tutaj macie wlew do wody. Także tak to wygląda w kamperze. Jak widzicie, woda już się kończy zlewać, także jedziemy. Jeszcze taka rada dla tych, którzy pierwszy raz będą kamperem jechali, że musicie zabrać wszelkie, naprawdę wszelkie końcówki na różnego rodzaju kraniki. Praktycznie każdą szerokość nakręcanych i wykręcanych. Czyli tu jest nakręcana, bo gwint jest na zewnątrz. Żeby gwint był od wewnątrz, to by była ta końcówka wkręcana. Więc musicie tak naprawdę każdego rozmiaru taką końcówkę zabrać i to się naprawdę przydaje. Słuchajcie, dobrze jest też zabrać takie wiaderko, które da się podstawić pod tą szarą wodę, ponieważ no nie zawsze można ją sobie tak spuścić, czasami ją trzeba do jakiegoś wiaderka, a potem po prostu wylewać. Więc to wiaderko to tak na około 30 cm wysokości musi mieć. I wtedy z jakąś rączkę i wtedy możecie sobie po prostu tą wodę gdzieś wynieść, na przykład, nie wiem, to jest szara woda, czyli właściwie woda z mycia i zmywania, więc możecie ją chyba spokojnie do toalety wrzucić. Słuchajcie, opowiem wam jeszcze o tym kamperze. To jest kamper nobleart.
Chyba T7000 albo A7000, już nie pamiętam dokładnie, zaraz zobaczę. T7000. Więc to jest jeden z tańszych kamperów. I teraz to, że jest tani, czym się objawia? Pewnie wiele osób się zastanawia, czy jest warto przepłacać za droższy kamper. Więc generalnie rączki te, które się otwiera szafek, są po prostu tragicznej jakości. I one regularnie się psują i my już dostaliśmy kampera z zepsutymi rączkami. I wiele takich rzeczy właśnie typu zawiasy, typu te zawiasy, na przykład, które się zamyka tutaj, te wszystkie bramy, one są po prostu słabej jakości. I teraz tak, jeśli jesteście w stanie naprawdę delikatnie się z tym obchodzić, delikatnie, nie macie dzieci, używać to w sposób naprawdę delikatny i nie przerażają was na przykład to, że taką rączkę sobie sami naprawicie, to można spokojnie, myślę, tak w takiego kampera zainwestować, nie trzeba przepłacać. Natomiast w momencie, kiedy no, potrzebujecie naprawdę, macie dzieci, szarpiecie te szafki i tak dalej, no to lepiej zainwestować w kampera lepszej jakości. Powiem wam, że ta szara woda cieknie jak krew z nosa, ale naprawdę chcę jak najmniejszą wagą jechać przez Francję, także po prostu chcę ją zrzucić do ostatniej kropki. Dodam jeszcze, że ten kamper jest na 2-litrowym 130-konnym turbodieslu Forda. I pytanie jest takie, czy ten silnik wystarczy. Więc generalnie on wystarczy do takiej jazdy, natomiast musicie sobie mieć świadomość, że jeżeli będziecie wjeżdżali, to on po prostu słabnie i wam zwalnia, albo na przykład przy mocnym wietrze z przodu. Jest ciężko utrzymać prędkość jakąś taką, powiedzmy, na poziomie 110 km, natomiast na poziomie tak 90 km to spokojnie utrzymacie. Ja jeżdżę z przyczepą kempingową, taką dość słabą benzynówką i ona znacznie bardziej słabnie na podjazdach. Więc da radę, wystarczy, a jakby ktoś chciał bardziej komfortowo, to jednak lepszy jest ten 170-konny silnik Forda. Zauważcie na przykład, że ten Pilot, nie wiem czy Pilotę, jak to się czyta, bo to nie wiem, czy to jest angielska, czy francuska marka. Zobaczcie, on ma taki schodek elektrycznie wysuwany przy drzwiach. Natomiast nobleart ma po prostu takie obniżone te drzwi. I mi się wydaje, że to jest dość ciekawy pomysł z takim obniżeniem tych drzwi. Nie sądzę, żeby to było na tyle nisko, żeby o coś zahaczyć, a praktycznie nie potrzeba żadnego schodka, wysuwania tego schodka. Drzwi są wystarczająco wysokie. Oczywiście w każdym kamperze drzwi są wąskie, tak? To musicie się z tym liczyć. Ale normalnie da się przejść, także to jest tylko mały dyskomfort. Patrzcie, tak wygląda Oli ręka.
Palec nie pokazuję.
No i teraz pytanie jest takie, od czego ona się poparzyła, bo ona nie czuła, żeby się gdzieś jakimś czajnikiem czy wodą gorącą poparzyła. I może to jest po prostu poparzenie tych tabletek do WC jakoś chemicznych, bo ona wkładała rano właśnie tabletkę.
Brałam to ręką po prostu i tak akurat to wygląda, bo od czajnika to po prostu no nie mogłabym tak złapać czajnika.
Dokładnie, także nie wiem, no w każdym razie warto uważać, nie wiem, bierzcie te tabletki może w rękawiczkach przez jakiś woreczek foliowy albo coś takiego. Jadę do Alcampo na zakupy.
Ola chciała słodycze kupić, ale zobaczcie, ile tu jest tego, aż głowa boli. Nie wiem, co jej wybrać. Zobaczcie, coś takiego kupiłem i mogę wychodzić. Dobra, słuchajcie, mam już swoje zakupki z Alcampo i mogę wychodzić. Tutaj zaraz przed granicą San Sebastian jest naprawdę duża galeria. Jest Auchan, jest też Mercadona, więc fajnie tu sobie zrobić zakupy przed wjazdem do Francji, ponieważ Francja jest po prostu droższa. A zobaczcie, pokażę wam jeszcze stację ładowania na 4 samochody elektryczne. Takie ładne są. A ten placyk na parkowanie kamperów jest zaraz z tyłu za Norauto. Ja już tu zostawiam koszyk, bo dalej nie przejdę, muszę jeszcze siatkę przydźwigać. O, zobaczcie, tu jest Norauto, a tutaj stoimy kamperem. Także to jest darmowa miejscówka, ale niestety nie można tu spać. Zobaczcie, zauważyłem, że tutaj można zostać właśnie kamperem i są przyłącza nawet prądowe. Także tu możecie sobie też przespać spokojnie. Słuchajcie, jedziemy autostradą w kierunku Bordeaux z San Sebastian i powiem wam, że ta autostrada co chwilę ma bramki. Po prostu, nie wiem, przejdziemy 10 minut i kolejna bramka. I tu 2 euro, tu 3 euro. I tak cały czas. Szczęście, że można kartą zapłacić zbliżeniowo, więc zaraz będziemy płacili. Ale tam ktoś się chyba zblokował, nie wiem. Stoimy na razie.